Witam z tej strony Raspberry, a dzisiaj niczym profesjonalny youtuber będziemy oglądać nową piosenkę Piwko nie można pod tytułem Skumaj, w nawiasie co. Więc zapraszam serdecznie.
Skumaj, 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 co? Skumaj, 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 co? Skumaj, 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 co? Skumaj, skumaj.
Już wiem, że to będzie w ogóle mega... To jest mega tough, co nie? Już od razu to mówię, bo jest takie co? Co? Wiesz, tak się powtarza i to łatwo wchodzi do głowy, przez co będzie na pewno przez wielu to powtarzane. I chyba teraz przechodzimy do takiej, ten, bo to było na TikToku. Uwaga.
Skumaj, skumaj, co? Fagata podbija, żeby nagrać TikToka. Spoko, tylko najpierw musisz zrobić mi loda. Mama mówiła tobie przestań rapować. Nagramy tylko wtedy, kiedy zaczniesz rymować. Brudne ręce.
Kurde, no mocne teksty, mocne teksty. No tutaj widać ewidentny, tutaj jakiś beef jest między nimi, albo to jednostronny beef, no raczej jednostronny. Ciekawe, ciekawe, ale szczerze to się zgadzam z tym, co mówi. Możecie pewnie o tym wiedzieć już, bo śpiewałam o tym raz w piosence Flex. Zapraszam przy okazji.
Zimne noce, mało hajsu, dużo mocy. Chciałbyś zdjęcie, daj mi fotę. Ciągle w drodze, jestem głodny.
Wiesz, jak jest, ja uderzam teraz w main. Oni all the same, ten ich shit to copy wklej. Nie chcę być jak pies, tylko żeby szybko sprzedać. Oni zysk, ja sens, to ma samo się napędzać.
Nie no stary, tak szczerze to ten rap w Polsce to wcale nie jest taki zły, serio.
Nie chłopie, ja mam inne zdanie. Czyszczę mainstream jak kreatury. Wyczułem syf. Co?
Nic sobie.
Ej, mega fajne, mega fajne z tym. I w ogóle fajnie, że na ficie ten Richie Going Crazy i Jankosa. Nie, ja nie znam chyba tego Richie Going Crazy. To jest jakiś taki nowy, co nie?
Czy mówię coś źle? Co do Jankosy, to nie znam go też zbytnio, ale neutralne stosunki mam.
Co?
Nic sobie nie zmienię, kurwa. Wykorzystam, co mi Bóg dał. Śmiali się, a muza buja. Teraz jestem z głową w chmurach.
Do, re, mi, fa, sol, la, si. Co? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Co? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Co? Do, re, mi, fa, sol, la, si. Zmęczony korupcją i brakiem normalnej pracy. Emigrowałem do Polski, by nie mieć życia na raty.
Nagle to wziąłem, przyjąłem to. Tu jak dostałem po twarzy.
Zrobiłem z tego karierę, a to już chleb schował w piasek.
Wbiłem bokiem na produkcję, żeby mieć hajs na Air Maxy. Nie mów mi o ciężkiej pracy, chuja wiesz o ciężkiej pracy. Rąk nie miałeś nigdy brudnych, wszystko podane na tacy. Nie mów.
No, tutaj widzimy dużo jakby o przeszłości też Piwko nie można. Że on pracował dużo, że on nie jest takim po prostu imigrantem, co przyjechał w ogóle, wiecie, bez szacunku. I tutaj pokazuję zdjęcia w teledysku, co oczywiście szacuneczek. Też śpiewa tam, że korupcja, że to wszystko. Ja totalnie się pod tym podpisuję. To jest mega dobrze, żeby tak szerzyć to wszystko, wiecie, żadne industry planty, won z tymi industry plantami. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Szacuneczek, Piwko nie można.
Ciężkiej pracy, chuja wiesz o ciężkiej pracy.
Co? Brudne ręce, zimne noce, mało hajsu, dużo mocy.
Dlatego też pewnie disował Fagatę, bo ona wiadomo co zrobiła pewnemu chłopakowi swojemu byłemu. Totalnie to rozumiem, że Piwko nie można tak postąpił. Znaczy dobra, może nie totalnie, ale w jakiejś części to rozumiem. No.
Noce, mało hajsu, dużo mocy. Chciałbyś zdjęcie, daj mi fotę. Ciągle w drodze, jestem głodny. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Co? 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 Skumaj, skumaj, skumaj. Co? Skumaj.
Kurde, jakieś drifty w 2016. Ciekawe, ciekawe.
Skumaj, skumaj, skumaj. Co? Skumaj, skumaj, skumaj.
Co? Skumaj, skumaj, skumaj.
Kurczę, drodzy Państwo, no szczerze myślę, że to będzie, na pewno się ta piosenka wybije, tak myślę. Będzie mega taka popularna, coś w tym stylu. Nie wiem, jak to ująć, ale szacun dla Piwko, nie można. I dla tutaj Richie Going Crazy i Jankosy. A, przepraszam serdecznie, jeszcze tutaj jest T5Z. Totalnie nie wiem, kim są te osoby, ale szacunek dla nich też. Podoba mi się ta piosenka. Podoba mi się ogólnie wszystkie piosenki, co na razie wydał Piwko. I co, no widać, że się chce rozwijać bardziej w tym kierunku. Ja jestem totalnie za tym. No i co? No i daję lajka pod filmikiem, pod piosenką, znaczy się. Kurde. I to jest pierwszy filmik w takim typu formacie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli nie, no to... A jeżeli tak, no to... I co? Bajo.